Hmm, skąd biorą się źrebięta? To pytanie ma już swoją odpowiedź, lecz nie w Equestrii. W tamtejszej krainie jest to bliżej nieznane lub jest to przed nami ukrywane. Jednak dziś razem z wami postaram się wyjaśnić tą zagadkę. Zapraszam do oglądania. Cofnijmy się do początków tego pastelowego świata. Mamy... Co właściwie mamy? Idąc z teorią, że generacje serialów nie są powiązane ze sobą historią, to można powiedzieć, że tak naprawdę każda generacja to po prostu inny wymiar. Jednak powróćmy do aktualnej wersji. Zaczyna się ona, gdy to Twilight czyta historię dwóch sióstr. Legenda opowiada o tym, jak Celestia wygnała Lunę na księżyc. Jednak podczas tej krótkiej historii kucyki już normalnie funkcjonują, więc to nie może być początek. Dalej, odcinek Wigilia Serdeczności, kiedy to Mane Six odgrywa spektakl przedstawiający powstanie Equestrii. Wtedy dowiadujemy się, że no właśnie, i to jest dziwne, dowiadujemy się, że nie było Equestrii, tylko oddzielone państwa, a w każdym z nich były inne gatunki kucyków. Jednak w żadnym z tych państw nie było Alicorna. Ale może wróćmy do źrebiąt. Zastanawialiście się kiedyś, gdzie są rodzice Applejack? Większość przypadków związanych z tym, że rodzeństwo mieszka u dziadków, ciotek i tym podobne, wiąże się z tym, że ich rodzice zginęli w wypadku lub pojechali do pracy do innego kraju. Przyczyny są jednak bliżej nieznane. A co jeżeli babcia Smith i Big Macintosh... Wiecie co, nie zagłębiajmy się w takie tematy. Nie wiem, co myśleć o tej rodzinie.
A few moments later.
Wiecie co, muszę się jeszcze wtrącić, gdyż nagranie tego fragmentu jest nagrywane dzień po nagrywaniu całego odcinka, a dlatego, bo przed chwilą mówiłem, przed chwilą, dzień temu, mówiłem, że nie wiadomo co się stało z rodzicami Applejack. No, niestety już wiadomo. Widzieliście os- może ostatni odcinek Crusaders of Lost Mark? Jak dla mnie super, ale nie o to tu chodzi. Pod koniec odcinka, nie zdradzę fabuły, spokojnie. Pod koniec odcinka, gdy to Apple Bloom podchodzi do Applejack, ta, czyli Applejack, mówi jej, Apple Bloom, że gdyby tu rodzice byli, byliby z niej dumni. Ale takie rzeczy zazwyczaj mówi się, gdy to rodzice już nie żyją. Więc dlatego można to podpiąć jako twarde dowody pod moją tezę, że rodzice Applejack niestety nie żyją. Czy to jest powód do radości, że moja teza jest potwierdzona? No niestety nie, gdyż dlatego, ponieważ to oznacza, że śmierć oddziałuje w tamtym świecie. No ale to już w innym odcinku.
Teraz jeszcze odcinek Bobasy Cake, gdzie to państwu Cake rodzą się dzieci. Dwa słodkie bliźniaki. O dziwo nie kucyki ziemskie, tylko Pegas i jednorożec. Czyli geny istnieją w tamtym świecie. Jest to jakiś punkt zaczepienia. Można po prostu powiedzieć, że dzieje się to tak samo jak w naszym świecie. Oraz że te kucyki zostały porównane do ludzi. Skoro mogą mieć zwierzęta, budować różne budynki i tym podobne, to z rodzeniem dzieci może być podobnie. Ale bądźmy szczerzy, kto w tej bajce dba o szczegóły? Widzieliśmy, żeby pani Cake przytyła? Pewnie, że nie, ale może te dziewięć miesięcy zostało magicznie wycięte pomiędzy dwoma odcinkami. Skoro na początku tegoż epizodu był poród, a tuż po intrze minął miesiąc. Po co zrobić odcinek, jak to bliźniaki wprowadzają się do domu? Podsumowując, można powiedzieć, iż dzieje się to tak samo jak w naszym świecie. Jest jeszcze możliwość, że to specjalne kucyki ze specjalnym darem, takie jak dar Cadence, roztaczania miłości. Koniec końców nie dowiemy się, jak tak naprawdę się to dzieje. Według mnie, tak jak mówiłem dzisiaj, to tak jak u nas. Skoro mogą mieć zwierzęta, to mogą mieć dzieci tak jak u nas. A o tym to możecie sobie sami poczytać. Dzięki, że czekaliście na mnie chwilę. Miałem problemy z komputerem, ale już wszystko jest ok i mogę wrócić na stałe. Zainstalowałem sobie nowe programy do obróbki filmów. Mam masę nowych pomysłów. Dlatego zostawcie suba, lajka i czekajcie na następne odcinki. Kopytko.